No jeżeli chodzi o Polaków, ci przegrali rundę nożową, stąd trzeba rozpoczynać w CT i Biały na swojej pozycji już zdobywa jednego fraga. No wiemy doskonale, że Polak uwielbia w tym miejscu grać. Trzy fragi zdobyte, Michu do pomocy, zostaje tylko Mixwell. No ten jeszcze obija Białego. No ale Michu widzimy, że wychodzi, Polacy świetnie sobie po tym bombsite'em poradzili. Nawet gdyby to cały czas było 4 na 4, no to jednak mam wrażenie, że to wszystko przemawiałoby na korzyść Hiszpanów. No i dokładnie widzimy, że w sposób wyjątkowo prosty uda się ten BS przejąć. Wspominam, że Polacy musieli grać na odbijanie i pytanie, co im z tego wyjdzie, bo Michu jednak zbyt mocno się wychylił podczas tego skanowania, dosyć przytomnie, jeszcze rozgrywa to wszystko Lowell. Dokładnie, namierza Polaka i niestety, ale coraz trudniejsza sytuacja drużyny Virtus Pro, mądra decyzja chyba o zachowaniu broni, do tego jeszcze próba podniesienia odrobinę lepszego uzbrojenia. No i pytanie, co z tego wyjdzie, bo na razie wiemy doskonale, że Biały ubóstwia tą pozycję, eliminacja zdobyta, no ale niestety sam Biały jest już spalony. Do tego Michu próbujący zdublować pozycję. Czekamy na moment wychylenia Micha. Moment jest idealny. Frag zdobyty. Michu widzimy, że do tego jeszcze próbuje wspierać się jakoś granatami. No Lowell jest poobijany. Sam Michu też widzimy, że może się ewakuować. Mimo to chce się ciągle strzelać. Na szczęście dla Polaka ten cały czas stoi na nogach. Do tego zdobywa jeszcze kolejnego fraga. Zostaje tylko Lowell mający 15 HP. Świetna runda w wykonaniu Micha. Zdobyte 3 fragi. No i czekamy jeszcze na Lowella, ale Snax nie ma problemów z mocniejszym wychyleniem. No i Tao w końcu też łapie pierwszą eliminację. Dobry skan przez ten granat dymny. Złapany szybko Alex. Do tego też widzimy, że Snatch jest już gotowy od wentylacji. Ale na razie sam akurat Snatch potrzebny nie jest, bo to Snax łapie tego fraga. Do tego jakaś próba wyjścia po flashu. Snatch im idealny moment na wychylenie. No i widzimy, w jaki sposób Virtus Pro teraz dominuje swojego rywala. Zostaje tylko Lowell. Poczeka po prostu na jakiś odpowiedni moment. Może sam Snax też ma lukę w tym smoku, bo jednak jest dosyć ciekawie wcelowany. Tak widzimy, że jednak ciągle czeka. Czekamy na moment podłożenia bomby i pytanie, jak Polacy zaprezentują nam się podczas tego odbijania, chociaż Biały teraz idealnie skanuje Mopoza. No i zobaczmy, to jest coś z niczego. Jeden skan tak naprawdę diametralnie zmienia końcówkę tej rundy. Przynajmniej powinien na to wpłynąć, bo jednak w tym momencie Polacy mają przewagę, nie ma osoby, która stała pod wentylacją, tylko jednak trzeba radzić sobie stojąc tylko w BS-ie, a mimo to Mixwell radzi sobie dosyć nieźle. Złapany pierwszy frag, sam zawodnik stoi dosyć długo, to wykorzystuje Michu, zostaje tylko Lowell w okolicach respa CT, no i Michu błędu nie popełnia, bombę też powinno udać się rozbroić. Rozpoczynają te problemy ekonomiczne, a Snax, no proszę bardzo, jaką łatwością on w ogóle znowu się podsadza, frag zdobyty, no mega aktywny CT, to może się podobać, bo jednak nie ma rundy bez pomysłu. Do tego Soccer jednak rewanżuje się na białym.
Sami jednak zawodnicy z Hiszpanii próbują atakować bombsite A. Snatchy z fragiem. No na razie widzimy, że Polacy dominują, bo zostaje tylko Alex 1 na 3. Michu świetne wychylenie. Widzimy, że przygotowany z granatem błyskowym dla Snatchiego. Ten oczywiście, kiedy poprosi o flesza, powinien go dostać. Na razie jednak widzimy, że sam Snatchy daje sobie radę. Czekamy na ten granat błyskowy. Na razie widzimy, że ten nie leci. No i Snatchy powinien mieć dużo większe problemy. Ten dopiero teraz złapany. Bomba za moment będzie podłożona. Do tego podniesiona AWP przede wszystkim u Lowella. Wiemy doskonale, że akurat jeżeli chodzi o gracza Tero po podłożonej bombie, z tą AWP może zdziałać niesamowite rzeczy i pytanie, czy Lowellowi uda się jakieś eliminacje zdobyć. Na razie to Soccer z fragiem z Digla. No sam Lowell ciągle czeka, trójka Polaków jest od długiej. To powinien wykończyć Lowell. Jednak udało się tylko poobijać Micha, ale jednak Polacy widzimy, że mają coraz to większe problemy z podejściem pod BS. Soccer cały czas za wózeczkiem widłowym, świetny strzał z Digla. No ale teraz zostaje tylko Alex w BS-ie. Biały jeszcze te fragi zdobył. No i widzimy, że znowu Virtus Pro na styk wygrywa rundę. No i czekamy na graczy Movistar Riders, bo czasu coraz mniej. Mam wrażenie, że coraz większy też chaos na serwerze, bo jednak same granaty dosyć mocno niedokładne. No ten Mołotow nawet nie wpadł na wózek widłowy i to wykorzystuje Snatchy. Dwa fragi zdobyte. Przewaga ogromna, 5 na 2. Został Mixwell oraz Lowell. Bywać. Na razie jednak widzimy, że sam Tao próbuje jak najdłużej utrzymać się przy życiu, czeka na jakieś granaty od kolegów. No teraz zdecydowanie Tao przekombinował, ale to wykorzystuje biały. Sytuacja 1 na 1, Snatchy kontra Soccer. Czekamy na podłożenie bomby. Tak widzimy, że jeszcze Soccer tworzy jakąś zmyłkę, aby upewnić się, czy Snatchiego nie ma na blisko. Tak Snatchy teraz oczywiście doskonale słyszy i wie, co się dzieje. Zobaczmy, jak to wszystko wygląda z perspektywy gracza Terro. Ten jeszcze nie namierzył Snatchiego. Snatchy dzięki temu jest w stanie podejść troszkę bliżej bombsite'u. Polak coraz to bardziej wysunięty i jednak Snatchy ten pojedynek wygrywa. Dobra końcówka, 10 do 1. Sporo, sporo mamy tych rund na styk, ale jednak za każdym razem Polacy radzą sobie zdecydowanie lepiej. Ale poczekajmy na Snaxa. W tym meczu nie ma zbyt wielu okazji do fragowania, więc może teraz będzie jego moment. Pytanie, czy namierzy Mopoza, bo ten akurat jest przygotowany na górze na catwalku. Snax akurat tej pozycji totalnie nie sprawdza, chociaż może kątem oka zauważył Mopoza, no nie, no ale jednak pamiętajmy, że oczywiście transmisja u nas jest Full HD w formacie 16:9 i jednak mamy to troszkę szerzej niż zawodnicy, którzy grają w kwadracie. Czy tam może, tak się mówi w kwadracie, ale wiadomo, że 4 na 3 to kwadrat, niestety było 3-3, to wiadomo, byłby kwadrat, no ale jednak wiadomo, o co chodzi, gdzieś te paski na pewno zabrały wizję Snaxowi, stąd Polacy mocno poobijani, no i Polacy, którzy chcą się wycofać jeszcze pod bombsite B. Pytanie, czy tego Movistar się spodziewa? Wydaje mi się, że tak. Alex jest gotowy, Lowell przygotowany też z granatami błyskowymi, te za moment powinny polecieć. No i widzimy, i leci pierwszy flash, leci drugi flash, mimo to Alex nie daje rady, Soccer z fragiem, to jest 3 na 3, więc naprawdę sytuacja dla Polaków fatalna nie jest, no ale jeszcze Mopoz od wentylacji, łapie jednego fraga na pozycję Snatchiego, no świetna akcja w wykonaniu Mopoza, zostaje Michu, ten chociaż podkłada bombę, a może i powalczy o wygranie rundy, bo Michał oczywiście na takie Sytuację stać. Frag zdobyty, do tego może jeszcze podniesiony lepszy pistolet. No i pytanie, co Michu w tym miejscu zrobi, do tego jeszcze przeładowanie broni. No ale coraz mniej HP u Polaka, rywal jednak wychyla się na blisko i tego nie spodziewał się Polak. To wszystko przeczekać. No zobaczymy też, co zrobi Lowell, bo ten, gdyby trzymał zapalający na bombsite, to mogłoby troszkę Polaków z rytmu wybić. Ten widzimy jednak rzuci zapalający na maina i pytanie, jak to zadziała w przypadku tej rundy, bo Polacy jeszcze nie są w stanie stąd wyjść i dzięki temu Movistar mocno rotuje. No Polacy coraz bliżej bombsite'u, Mopos w BS-ie, ten rozkręca full auto ze swojej MP9, kilka fragów zdobył, ten to rozgrywa jeszcze wszystko mądrze na czas, zostaje tylko Michu 1 na 4, więc jednak gdzieś ten czas był wrogiem Polaków, czekali zbyt długo, brawa dla Movistar. Zobaczymy też, jak to wszystko Polak wykorzysta, bo Mopos dosyć ciekawie przygotowany na drabince. Tao już złapany z tego miejsca. Mopos cały czas gotowy, Snax jest na blisko, tego Mopos się nie spodziewa. Świetna zagrywka Snaxa po raz kolejny, zostaje Lowell, którego pozycja była wcześniej znana. Snax tego nie wykorzystuje, ale są koledzy do pomocy. Pytanie, co zrobi Lowell? Co zrobi Snax? Tak Snax ma ogromne problemy i w przewadze są w tym momencie Hiszpanie. Michu dopalający jeszcze auto, czy to palenie jest dokładne? No widzimy, że dosyć tak, no ale Michu i tak już nie żyje. Zostaje tylko biały 1 na 3. No i niestety, ale aktualnie powrót Hiszpanów trwa w najlepsze. Biały. No jeszcze próbuje, no w sumie pamiętamy, co wczoraj wyprawiał Biały. Takie rundy wygrywał, no ale jednak nie tym razem, jednak Movistar. No i zobaczymy, jak to podejście taktyczne zadziała, bo na razie Snax próbujący jednak wymusić jakiś błąd od rywala. Bardzo agresywne podejście, to od razu też widzimy, jaką rotację powoduje po stronie rywala. No ale Virtus Pro mimo to nie chce zmieniać swojego pomysłu, zobaczymy, co z tego wejdzie, bo na razie jednak mamy świetne palenie pozycji i Polacy, którzy mogliby to zrobić. Zobaczmy, że jeszcze Mixwell rotuje na trzeciego, cały czas wymiana 2 za 2. Lowell zeskakuje z góry, 1 na 1, Snatchy kontra Mopos i zobaczmy, dlaczego właśnie warto na eko grać fajne taktyki, bo z tego można nawet i wygrać rundę. Mopos czy Snatchy. Przełączmy może na Polaka, ten jeszcze dosyć bezpiecznie dorzuca granat dymny, aby wymusić jakąś informację. Tak widzimy, że rywal gra bardzo spokojnie. Niestety była luka w tym smoku, to Mopos wykorzystał. Szkoda, bo to jest kolejna sytuacja, gdzie można było wierzyć w Polaków, ale plus taki, że no powoli też Virtus Pro zaczyna zdobywać te fragi w Terro, bo Virtus Pro przygotowane z jakimś podejściem, jak to się mawia, na pikowanie, na zdobywanie fragów. Michu, zobaczmy, jak jest już blisko. Mopos tego się nie spodziewał i brawo dla Micha. Lowell próbujący jeszcze to wszystko jakoś zrównać. Sam Michu jednak dosyć mądrze jeszcze wycofał się za wózeczek. Do tego granat błyskowy. Lowell mimo to zdobywa fraga. Do tego jeszcze próba skanowania Micha. Zobaczmy, co w tym momencie robi Lowell. Ależ agresywne podejście, no Lowell! Co on w tym momencie robi? Zostaje tylko biały. Świetny skan na Mixwellu. No ale wiemy doskonale, że jest bohater w drużynie Movistar, a jest nim niewątpliwie Lowell. Ten jeszcze schowany za wózeczkiem. Biały to wykorzystuje. Drugi frag zdobyty. Martwi mnie jednak fakt, że sam zawodnik ma tylko 16 HP.
I to może oczywiście utrudnić samo rozegranie rundy, ale teraz rywal, czy był zauważony na catwalku? No nie ma to znaczenia, bo i tak Alex kończy tą rundę. 11-10, Polacy ciągle nie mogą znaleźć sposobu. Na razie jednak jest ta zmyłka, sam Lowell odwrócony w ogóle plecami do pozycji. Na razie to jednak Mop z pierwszym fragiem na Michu. Drzwi dopiero teraz otwarte, to oczywiście już usłyszeli zawodnicy Movistar. Do tego ciekawy granat dymny, który pozwoli chyba przestać się do BS-a. No Lowell już widzimy, że zauważył Snaxa. Do tego próba kontaktu z białym i zobaczmy, jak sprytna zagrywka w tym momencie była w wykonaniu Polaków, chociaż Mopos to wszystko jeszcze potrafił skontrować. Niemniej jednak ciągle sytuacja jest mocno wyrównana, 3 na 3. Snaxi wcelowany ze swojego AWP. Do tego jeszcze jakiś granat błyskowy. Tao gotowy na długiej. No niestety Mopos, co on w tym momencie robi z Polakami? Tao też nie daje rady i mamy chyba powtórkę z tej pierwszej połowy. Agresywne wyjście przez drzwi, Michu zamykający też akcję od środka. I zobaczymy, że Mopoza już udało się złapać. Sam Michu jeszcze czeka w okolicach łącznika. Snax też daje o sobie znać. No w końcu to jest przewaga, którą na pewno Polacy wykorzystają. Szczególnie, że Michu łapie kolejną eliminację. Virtus Pro znalazło słaby punkt rywala. I pytanie, czy dalej uda się z tego wszystkiego korzystać. No jest 2 na 3, więc teoretycznie jeszcze okazja, która może sprzyjać odbijaniu. Tak widzimy, że Movistar sobie z tego rezygnuje. No Soccer ma sporo granatów, Alex też, więc wiadomo, że zbyt wiele w następną rundę nie muszą inwestować. Rzucą dwie bronie kolegom. Na razie jednak sam zawodnik czeka dosyć spokojnie. Michu za moment wejdzie mu chyba pod celownik. Dokładnie tak. Tao jest na blisko, żeby się zrewanżować i Polak to na szczęście wykorzystuje. BS jest czysty. Za moment dorzucone granaty. Czy jest granat dymny na dół? No widzimy, że tego nie ma, stąd Polacy chcą się strzelać. Na szczęście udało się bombę przetransportować. Ważna wymiana też Mopoza, ten jednak zgarnia Snaxa i dzięki temu Movistar jest w przewadze, ale i Lowell, i Mixwell są poobijani. I zobaczymy, czy to uda się wykorzystać drużynie Virtus Pro. Co do Mopoza też widzimy, że ani nie idzie od pleców, ani nie idzie od wentylacji. Idzie wraz ze swoimi kolegami od respa CT, a Lowell będzie mógł odciąć jedną z pozycji. Tak zobaczmy, że jeszcze Biały chciał zaryzykować. No zostaje ta, którego pozycja jest znana, komplet rywal już na niego wychyla. No i niestety, ale znowu Mopoz rozgrywa to bardzo inteligentnie i znowu tak prosty trik, jakim niewątpliwie jest wycofanie się. Będzie maksymalnie jeden rywal, okazuje się, że było dwóch, a nawet trzech, bo przecież Mopos przerotował, a Biały teraz z CZ-ką wierzy jak do siebie, to jest bardzo ważny force dla drużyny Virtus Pro. Pytanie, jak zadziała, bo na razie jednak elementy zaskoczenia działają świetnie. Szybko wygenerowana przewaga drużyna Movistar, która może się w tym wszystkim zamieszać. Do tego widzimy, że próba wejścia na samego Alexa, no ten gra na blisko, nie ma raczej szans z tyloma rywalami, szczególnie, że ci są coraz to bliżej. No Alex widzimy, że popełnia błąd, wychodzi na blisko Lowell, Polacy tego forsa będą musieli wygrać. I co to oznacza? Drużyna Movistar jest totalnie zniszczona ekonomicznie przez to, że te poprzednie rundy były wszystkie rozgrywane na styk. Nie ma Alex, będzie próbował zagrać na blisko, no Alex szczerze wątpię, że zdobędzie multum fragów.
Ten wydaje mi się, że maksymalnie zdobędzie jednego, ale nie zdziwię się, jak tylko poobija jednego ze swoich rywali. Do tego jeszcze granaty chyba jakieś błyskowe powinny polecieć. Tao jest na blisko, Alex zdobywa fraga, koledzy też już powoli rotują, na plecach też jest Mixwell i to wszystko może za moment się posypać. Tak widzimy, że Mixwell jednak zawodzi, koledzy coverują swoje pozycje i Virtus Pro za moment ten 13. punkt zgarnie. Świetna informacja, tak jak wspominałem, Movistar zbiło się do zera. Ale widząc bombę transportującą się pod bombsite A, mocno bym na nich uważał. No też zobaczmy, jak Movistar ich perfekcyjnie przeczytało. Movistar odpuściło bombsite B. Perfekcyjna decyzja. No Movistar ma teraz wszystko, nie licząc dobrego wyposażenia, aby tą rundę wygrać. Czy to się uda za moment? Wszystko będzie jasne. Na razie Alex mocno zaskoczony, Snachi z fragiem, Soker na plecach z kłopotami. To jest po rundzie. Cały skład prawie, że Movistar był gotowy na A, ale ta podsadzka chyba była niepotrzebna. Tak wcześniej wspominałem, że może jakimś lekkim problemem Virtus Pro było to, że kiedy zdobywali przewagę, od razu chcieli kontynuować rundę i nie byli w stanie jej zbyt długo utrzymać. I gdzieś ta jedna osoba mogła jeszcze po stronie CT nabroić. Tak teraz widzimy, że z tym problemów nie ma. Polacy są wcelowani, czekają na skróty rywala. Rywal no już próbuje wszystkiego, bo jednak stojąc z takim wyposażeniem i tak raczej świata się nie zawojuje, więc trzeba jakieś działania zaprezentować. Decyzja nietrafiona, skrót Tao nie zadziałał. Też przytomnie zrobili to Polacy, bo jednak Snax jest osobą, która chodzi z reguły na drzwi. No i skoro nie ma Snaxa, gdzieś tam może CT mogło wyjść z założenia, że może będzie pusto. Okazuje się, że jest Tao, do tego chyba jeszcze jakaś zmyłeczka w wykonaniu drużyny terrorystów, dwójka przy wentylacji. Widzimy, że jeszcze jakiś granat błyskowy i Michu, który tworzy w tym miejscu zmyłkę po to, by za moment wejść na bombsite A. Dopalona pozycja, Michu to wykorzystuje. No i widzimy, że gdzieś ta rotacja już powoli jest powodowana. Mimo to Lowell jeszcze czeka, chyba nawet usłyszał przybliżenie rywali. Czy Virtus Pro sprawdzi tą pozycję? Za moment wszystko będzie jasne. Na razie jednak Polacy nie są chyba na to gotowi, że Lowell ciągle w tym miejscu czeka. Bomba za moment będzie podkładana. Ta chyba też będzie... Nie no, Snaji pozycję sprawdził. Ależ Virtus Pro teraz rozegrało to dokładnie. No i zostaje tylko Alex, 1 na 4 ze scoutem. To musi być koniec gry. Brawa dla Virtus Pro, bo potrafili to spotkanie wykończyć mimo niemałych problemów na początku.